Wiecznie coś się dzieje, nie będziesz się nudził. Foxy i Bonnie i cała ekipa, pora abyś ich poznał. Foxy, Bonnie, Alfred Klocuś, Freddy, Baby Klocuś, Klocer, Klocar, Klocuś, Junior, Creeper, Włochy! Tralarelo, tralala i Klocuś mniejszy. Tralarelo, tralala i Klocuś mniejszy.
Hej, Junior, co ty robisz?
Mm.
Co?
Mm.
No, fol o, folia bąbelkowa. Baby, son mówi.
Nie zabieraj mojej folii, powiedział. Nie wolno ci więc mu zabierać folii.
Dobra. O, widzę, że jadłeś sobie jabłko.
O, pu, y, p, y, p, p.
A, wypstrykało się wszystko. Weź, to tylko folia. Babies? Co on mówi?
Płacze on.
O. Masz kaszkę wódka, witam na pocieszenie. A, roztłukłeś swoją ulubioną miskę. Uspokój się! No nie. O. Następnego dnia.
Nie, kogoś.
Alfred, jak on długo już płacze? Od wczoraj. Dobra, to ja idę na zakupy. Chwila. Co jest? Junior! Patrz, patrz! Ile folii bąbelkowej?
A ja?
Chwila. Bonnie, skąd to się tu wzięło? A nie wiem. To jest niez, niez, niezidentyfikowane. Klocuś mniejszy?
Jakie folie?
No to chyba pozostało nam jedno pstrykać, tak? To ja przebiję sobie trochę jabłuszkiem Babysa. Dobra, no to pękajmy. No. Dobra, chwila, usiądź. Wow. Okej, wszyscy są. Wow, ile... Wow, ile folii bąbelkowej. Tralarelo, tralala. No dużo w tej folii. Ej, ale to fajne. No dobra. Um, No to... Ej, w ogóle... Ej, tam jest, tam jest... Ej, patrzcie, tam jest źródło folii. Foxy!
Hmm.
Duża ta folia!
Większe ode mnie.
Klocuś! Sprawdź, sprawdź wielkość tej folii.
Większe ode mnie.
Okej. Ej, Junior! Chcesz iść do źródła folii? No dobra, to... Klocuś, złapiesz go?
Nie. Wow. Wow. Wow.
Widzowie, wyczytałem, że tą folię przywiozła jakaś firma. Ale też to jest jedna trzecia, czyli jest taka trzy razy większa najprawdopodobniej. Kloc, klocar! To jest na twój móżdżek, patrz. Poczekaj.
Wow.
Jakiś ci!
Ja mam, mam specjalną technikę bombowania.
Tralalalo, tralala. Dobra, pstrykamy.
Mm, mm. Hej, money, echen, echen.
Tak?
Hej.
Idę. Daj mi chwilkę. Już zaraz przyjdę. Co jest?
Hej.
Czekaj, ała, przewróciłem się. Kto tak pstryka?
Hej, hej, hej.
No to co już? Guziczki. Co ty uruchomiłeś? Uciekamy! Ekipa! Palion! Ekipa! Pod, podniosłeś to. Podniosłeś to. Hmm. Teraz to wygląda na jeszcze wyższe. Co nie? Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Zobaczmy, co jest tutaj w środku. Kompletna pustka.
Hmm. Ja nie, ja nie sam zobaczę.
Co?
Powiedział, że to zobaczyć coś na coś tam.
Dobra, pomóc ci?
Nie. Mm. Mm. Mm.
Junior, spokojnie.
Mm. Mm.
Łapka ci nie przechodzi.
Mm.
Przeszedłeś.
Eee, widziałem.
Ej, mądrale, pomóżcie mi. Co to żeś odwalił? Baby, co on mówi?
Nie wiem, nie słyszę go przez tą juję.
Creeper! Junior! Nie! Junior! Bądź spokojny, to jakoś co, coś wymyślę. Dobra, słuchaj, może trochę zaboleć. Trzy, dwa, jeden, bam!
Mm.
Nie.
Hmm?
Co?
Chyba już kliknąłem.
Co kliknąłeś? O, znowu opada. Ale fajnie. Junior! Junior! Junior, ty głupku! Dobra, Junior! Nie przygniotło cię całego. Dobra, gdzie kliknąłeś to?
O.
No ale fajne to jest. Ej, Klocer! Co ty robisz?
Nie wiem, to nie przygniotło.
Jak się przygniotło? Dobra, uwaga, może trochę zaboleć. Piu! Cześć, Junior. Dobra, fajne. Fajne to jest. Nie spodziewałem się, że dostań, że, że podwiozą tą folię pod nasze drzwi. Prawda, Freddy?
A, będę pan.
No tak, mam nadzieję, że Pepe Pan Dziobek nam tego nie zabierze. Okej, to co robimy ostatecznie jeszcze?
E, mm.
Cześć, Junior. Poczekaj, mam pomysł, wykorzystam ten pistolet. Mm, dobra, czekaj.
E, no zobacz, zobacz.
Co zobacz?
Mm. Mm.
Co? Co? Kolejny mechanizm uruchomiłeś? Junior, co ty uruchomiłeś? O nie! A! Dobra, szybko! Działa, działa, działa. Wszystko działa.
Ej, Klocuś! Mówisz, że kiedy ma dołączyć do nas Klocir?
Nie wiem.
Jak coś widzowie, Klocir to będzie nasz nowy członek ekipy. Co ty zrobił? Kto to zrobił? Ty, Junior? Ej, pomocy! Junior, uruchom mechanizm! Jakiś.
Aha. Aha, aha, aha.
O. Frediego przegniotło! <laughs> Ej, ale to komicznie wygląda. Foxy'ego też! I Klocera też! I Klocera też! Junior, co tym razem wcisnąłeś?
Hej.
No to... Boże, jak to komicznie wygląda. Wydostali się już. Panowie? Panowie, jak się czujecie? Po bańkowym...
Idzie.
Kto wcisnął kolejny mechanizm? Kto włączył kolejny mechanizm?
Jabłuszko.
No, no masz to jabłuszko. Czy to znowu coś... Czy ktoś coś uruchomił? Babies? Może spadłeś na jakiś kolejny mechanizm? No. Babies!
Nie, ja się zamieniam w helikopter.
Poczekaj.
Zamieniam się w helikopter, helikopter, helikopter.
O, tutaj jest chyba jakiś mechanizm.
Pajakopter, pajakopter, kopter. Helikopter, helikopter, siowada, basubida, parakopter.
Poczekaj! Włączam mechanizm.
Ała.
I co to uruchomiło?
Nie.
Nie. No to ja, no to jaki mechanizm włączyłem?
Nie. Nie.
Wciśnijmy jeszcze jeden. Cześć, Junior.
Ja jestem Klocuś.
To ty... O, to włączam taki mechanizm. No.
No czemu mnie zniesiłeś?
Um, dobra.
Nienawidzę cię.
Dostaniesz kebaba. A to... Kto to?
To chyba Junior.
No rzeczywiście to Junior.
Dobrze, kręci znów.
Dobra, no to to. Lepiej?
Lepiej.
No to co jeszcze możemy tu porobić? Dobra, sprawdźmy wszystkie mechanizmy. Aj, ale ile zostało jeszcze mechanizmów w sumie?
Chyba wszystkie.
Nie, tu jest jeszcze jeden. Nie klikaj, no chyba, że jesteś w niebezpieczeństwie. A dobra.
A jesteśmy?
Tak, zaraz nadejdzie tu tsunami.
No.
To. Klikamy. Ej, wiesz, wiecie co to było?
O.
Koniec odcinka!